Bentley, mogę jadę Bentley, jadę sobie Bentley. Jadę sobie Bentley, na podjeździe Bentley. Robię sobie wszystko, tworzę świat na Bentley, nowe Bentley, nowe, nowe Bentley, Bentley, Bentley. Na podjeździe. Coś znowu tworzę nowy świat w Minecrafcie. Potem podjeżdżam sobie Bentley na podjeździe. Proszę złap mnie za rękę. Zarapuj dla mnie na pęk. Bentley, pokaż co potrafisz. Całe nadę jadę, Bentley, jadę. Bentley, niszczę czasami okna, żeby były większe. Na podjeździe Bentley, na podjeździe Bentley. Jadę sobie Bentley, postawiam pochodnie, żeby zbudować Bentley. Robię coś takiego. Niszczę czasami, a czasami się nawet postawiam. Wszystko tutaj robię, żeby tylko za... Dzięki za 50 subów. Jadę dzięki za 50 subów, mordo. Może mogę se pomarzyć, mordo, mogę se namryć, ale dzięki za 50 subów lecę. Na, na, na. 50 subów, ja, Bentley. Jadę sobie Bentley. Jadę sobie Bentley. Pieprzamy Bentley, jedziemy ze Bentley, Bentley, Bentley. Jedziemy w Minecrafcie, Nowy świat w Bentley, Nowy świat w Bentley, Bentley sobie tu podjeżdża, mordo lecę jak nale, ale, ale tutaj będzie lecieć, no. Podjeżdżam tutaj sobie na Bentleyu, dzisiaj lecę jak maj, lecę na majówce, zaraz wakacje, będzie wtedy nuta, ale mordo leci żuża, będzie wtedy nuta, będzie mała luda, będą czasami nawet młode vlogi. Umiem Godbridge'a se robić, umiem robić Godbridge'a, umiem robić wszystko, na co wam się podoba. Jestem jeden z najlepszych. Mogę wam pokazać, co to jest za Bentley! Bentley jadę na podjeździe Bentley. Pokażę, co potrafisz, pokaż, co to potrafisz. Na podjeździe Bentley, młode Bentley. Napieprzam się slajma, kiedy w wiosce jedę tak. Na podjeździe Bentley, na podjeździe Bentley, jedzie sobie Bentley. Sobie Bentley, Bentley, Bentley. Ja postam pochodnie, Bentley, Bentley. Pokaż, co potrafisz, Bentley, mordo, a. O Bentley, Jadę i się nigdy nie poddam. Umiem god bridge'a.